Siema, z tej strony BeJker i co? Dzisiaj zagramy sobie na Hypixelu. Jeszcze tak na wstępie chciałem bardzo przeprosić, że tyle czasu nie było odcinka, ale no nie było mnie w domu i teraz gdy to oglądacie, też jestem na wyjeździe, ale no stwierdziłem, że trzeba coś nagrać, więc co, zapraszam was do oglądania odcineczka. No i co, jesteśmy już na areneczce i jeszcze tak na wstępie to chciałbym was poprosić, że wbilibyście tutaj tak z piętnaście dwadzieścia łapeczek, byłoby mi naprawdę bardzo miło. I w ogóle to, co zrobiliście pod tym ostatnim odcinkiem, to jest hit, bo na ten moment, gdy nagrywam, jest tutaj tysiąc wyświetleń oraz pięćdziesiąt sześć łapek, więc to jest naprawdę hit. Nigdy praktycznie nie miałem tak szybko takich zasięgów, bo no miałem tam z tego, jak jeszcze dawno nagrywałem Cześć P P, to wtedy miałem tam, nie wiem, dwa i pół tysiąca, trzy tysiące wyświetleń, ale to było po paru miesiącach. A wy to zrobiliście w niecały miesiąc, naprawdę. Mega wam za to dziękuję. I co, dlatego wbicie tutaj z piętnaście łapek i niedługo będzie nowy odcinek. A teraz się biję z tym chłopem tutaj. Dobra. Się wrócę i kupię sobie prota. Dobra, procik kupiony, a chłop znowu tutaj przyszedł. A tutaj budować nie mogę. Upsi. Dobra. Może mu zdążę rozwalić będę. Chyba zdążę, chyba zdążę. Tak, zdążę. Pog. Dobra, jeszcze obit. Dobra, i kolegę eliminujemy już ostatecznie. Dobra. No łatwo, no tak naprawdę, no trudno nie było zbytnio z nim. I lecę dalej. O kurde. <laughs> Żółty. Co ty robisz? Ziomek. Chłop mi się pod bazę wbudował. Skubany. Dobra, tutaj mamy chłopa. Dobra, ziomek jest na gapie. Docisk go. Oho. Nie no, ty mnie masz na dwa hity. Co jest? Na pół serduszka. Chłop miał chyba szarpa i tego. Żelazny miecz mnie nie potrafi porobić. To jest dopiero skill. Trzeba mieć umiejętności. Naprawdę trzeba mieć umiejętności do takich rzeczy. Dobra. To, to, refik i można lecieć dalej. Rozwalimy teraz tego. Pink nam został i red. Tak? Tak. <laughs> To jest ten, ja pierdzielę. Dobra, ten też dostał. Kurde, no dawno nie grałem na jeden osiem, bo ostatnio jeden szesnaście sporo gram. Gildię. Ale nie idzie mi aż tak źle w sumie, jak, my, jak mogło iść. Więc jest gicior. Dobra, chłop się wystakować poszedł na środek. Trzeba go wyeliminować tutaj krótko, ukrócić jego rządy.
Dobra, wyeliminowany. Generalnie widzowie to yy, właśnie musiałem usuwać co chwilę filmiki, ponieważ prze- mam przepełniony dysk, ale chłop właśnie stwierdził ostatni, że musi iść na obiad, więc wygrałem i dzięki temu mam content, dzięki przyjacielu czerwony, bo generalnie to miałem po prostu już miejsca dosłownie dwa gigabajty, nie mogłem niczego więcej zmieścić i <laughs> no, to tyle, dziękuję wam za oglądanie, nara.